Nagrywamy Robloxa z mojego kanału. Moja siostra niestety nie może nagrywać, bo po prostu ma za mało pamięci, ale ja nagrywam. Po prostu moja siostra będzie ze mną dzisiaj grać, tylko gramy sobie w Fashion Famous. Ja się już przebrałam, zaraz będzie koniec rundy, zaraz będzie ocenianie, a moja siostra czeka. Czeka na mnie, więc ja wracam do Was, jak będzie koniec rundy. Dobra, ja już nie przerwam, za 10 sekund będzie koniec rundy. Ja polecam zasubskrybować i załapkować ten filmik, żeby po prostu być na bieżąco. I zaraz będziemy oceniać. O, i już czas minął. Dobra. Ciekawe, które miejsce zajmę. Dobra.
Okej, to znaczy, nie wiem, czy mnie słychać, ale ja mam słuchawki i zawsze na filmikach mówię cicho, bo mam mega głośną grę. I teraz myślę, że będę mogła mówić tak krzyczeć na niego.
Dobra.
Dobra, ja będę mówić,
Ciekawe, kiedy ja będę.
jak ktoś będzie pisał please 5 star, to mu dam 5 stars, ale trzeba oceniać, jak się ocenia.
Ale teraz oceniamy, jak ocenimy. Dobra, ja oceniam nawet na 1 lub na 2. Dobra, daję jej dwie gwiazdki. Mi się tak średnio podoba, ale ciuszek ma bardzo ładny.
Ja jej dam 3. Ja oceniam 3, bo uwielbiam takie słodkie.
Dobra, teraz kolejna osóbka. Dobra, on nawet ładnie, jej daję też 3, bo ładne ma okulary, ładne włosy, nawet minkę ładną.
Ja też jej 3 daję, tylko nie wiem, jaką minkę ma.
Nie wiem jaką minkę, bo za okulary zasłoniły, ale mi się okulary bardzo podobają. Dobra. Kolejna osoba. No, jakaś ładna. No nawet ja jej daję w sumie dwie.
Dwa skrzydła ma.
Właśnie, dwa skrzydła ma. No dziwnie trochę, ale ja też jej dałam dwa.
Dobra, dam 2.
Trochę dziwnie, że ma dwa skrzydła, no ale dobra. O, teraz ja. Maja, ile mi dajesz?
Ja ci, znaczy ten, wszystko jest ładne, ja ci dam chyba 3, bo sorry, że tak mało, ale wiesz, ja nie lubię tych włosów. Ale najpierw 4 ci jednak ci pozwolę.
Dobra, dzięki Maja.
Bo nie lubię tylko tych włosów.
Tylko mów trochę głośniej, mów trochę głośniej.
Dobra, bo ja nie lubię tylko tych włosów ogólnie. Dobra, ona jest mega ładna, tylko ta minka.
Ja jej daję 3.
Ja też. Ta minka, dlatego...
Dobra, jej daję dwie, bo po prostu nie wiem czemu.
A ja 4, bo tylko ta minka jest nieładna.
Ja jej dałam dwie.
A ja 4. Same U teraz. To jest nawet ładna, nawet mi się bardzo podoba.
Ale nie dawaj jej aż tyle.
Więc jej dam chyba 3.
Ja jej dam dwie.
Ale oceniamy, więc...
Ale jej po prostu jej dam dwie, bo mi się tak średnio podoba.
Kolejna osoba. No, nawet ładna.
Ja uwielbiam takie te awokado, więc ja chyba
Ja jej dałam dwie.
4. 4.
Nie wiem, czemu ja tak mało daję, ale sorry. Ciebie nie będzie Maja, bo dopiero do mnie dołączyłaś.
Wiem.
Dobra, ona jest ładna, ja jej daję 3 nawet, lub 4.
Ja 4 znowu.
Ja też jej daję 4.
Ładne tym razem.
Albo 3, w sumie 3. O, koniec, zobaczymy, które miejsce zajęłam. Myślę, że na pewno nie pierwsze.
No, i też czwórę dodałam.
O, pierwsze! Dziękuję, wow. Thank you. Napisałam.
Co napisałaś?
Thank you, czyli po angielsku. No, aż dostałam aż 22 gwiazdki. No, super. Dobra. O, teraz będziesz, Maja, w grze.
Tak, to ja.
To jest Maja, ta wy... Maja, stój, Maja, stój. To jest ta Maja, która jest... Koło niej stoję. Ona jest chyba pierwsza, ona w ogóle gra więcej ode mnie, bo ja po prostu mam nowe konto z Robuxami. A tam grałam na tym koncie i miałam bez Robuxów. Dobra, no zobaczymy sobie topkę.
Topka. Zawsze jest na tej topce rozpisane do 25, więc jest git, ale ja jestem na pierwszym w tej topce.
Aha.
Tylko ten serwer, no tak.
Serwerowej, bo tutaj po prostu jest taka światowa.
Czekajcie, zaraz będzie nasza topka. No nie, znowu nie nasza.
No to jest koniec już. O nie!
Ta, nie!
A nie, zaraz się zmieni, zobaczę, zaraz się zmieni. O, mówiłam.
Mówiłam, czekajcie, to będzie nasza. A mówicie, ja jestem na...
O, ja jestem na drugim, a nie na trzecim ja jestem.
O, jakaś baba. Jestem na pierwszym tam na żółtym.
Ja jestem na trzecim.
Ale zaraz będzie na pierwszym moja.
O nie!
Zaraz będzie ten przenosi gry.
Runda.
Dobra, ja wam powiem po polsku, co będzie. O nie, ja mam to!
Ja też.
Kids coś tam.
Ja tego nienawidzę.
Kids Curse. Dobra, to się ubieram jak chcę, bo ja nie rozumiem.
O, ładne, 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 ładne. Ja też tego nie. O, nie zacięło się. Dobra, biorę spódniczkę. Ale ładne. Maja, patrz. Jak ładnie. Nie, mi się podoba. Dobra, i dam... Jakie włosy?
Już mam pomysł, co tam.
W sumie jakie włosy? O, te może.
Dobra, ja już mam pomysł, co ubrałam.
Dobra, te włosy. Jasne. Albo takie brązowe, albo nie. Te, nie, jasne. Dobra. Minka.
Ta może. Dobra, ta. O nie, ktoś ode mnie skopiował. Prawie. Oh my god. Tak, opaska. <coughs> Opaska z serduszkami. Kocham ją. Ale pięknie wyglądam. No nie, tak dużo czasu jeszcze. Dobra. Maja, gdzie ty jesteś?
Co w minkach.
Dobra, i to idziemy do Mai. Zobaczyć, jak ona wygląda. No ja te minki bardzo nienawidzę. I drogów też.
I tych rogów nie zakładam.
Ale tej minki wprost nienawidzę. Ja bym ci dała w sumie 3. Sorry, ale za tę minkę.
Nie, nie fajnie.
Co nie fajne?
Że ty mi dajesz 6.
No ty też chciałaś mi dać 3, więc... Dobra, ja zaraz do was wracam.
I założyłam inną minkę.
Ja zaraz do was wracam, jak już będzie mało czasu, więc pa.
Hello.
Ej, w ogóle okazało się, że patrzcie! Ktoś ode mnie skopiował kompletnie, patrzcie. Tutaj jest ta dziewczyna. No i z tą minkę samą dała, Maja, patrz.
Widzę.
No nie, ona jest ode mnie skopiowała. Nie no, muszę jej coś napisać. Nie wiem. Co jej będę napisać? Złam. Kurde, zahasztagowane. Dobra, zaraz dobra. Dobra, napisałem jej złe minki. Kurde, jak ja wyglądam w ogóle, zmieniam syna. No jest nie brzydka. Szczerze nie, ja zmienię sobie minkę na inną. Bo nie chcę tak samo jak ona. Maja daje jej jedną gwiazdkę lub 0, okej? Tej dziewczynie, bo ona wygląda tak samo jak ja.
Dobra.
No i ode mnie skopiowała. Kompletnie ode mnie skopiowała.
Wszystko.
No. No jeszcze minkę skopiuję. Mówię ci. Minkę też skopiuję. No ona ode mnie też minkę skopiowała. Nie, ona jest nienormalna po prostu. Ja jej daję 0. No dobra, jedną jej dam. Bo ona jest taka brzydka.
Jak brzydka to jest tak.
Znaczy no, chodzi o to, że po prostu nie lubię jej, bo ona ode mnie skopiowała.
To nie ona. Dobra, jej daję dwie. Bo nie wiem, jaka ma twarz. Ale widać, że ładne włosy. Mam nadzieję, że to nie ona. Nie. No, chyba dwie. Dobra, dwie. Ile ty jej dałaś?
Mi się podoba.
Mi nie. Mam nadzieję, że to nie ona. Nie, to nie ona. Dwie. Ile ty jej dałaś? Dwie. Ale mów, ile ty dajesz, okej?
Co?
Mów, ile ty dajesz.
Okej.
No nie, teraz ja.
Ja jej dam. Pod tyłem poszłaś.
Ale to ja! To ja, to ja.
Ale że tyłem poszłaś.
Wiem. No niestety, będziemy ostatnie miejsce. No dobra, ta jej nawet ładna. No nie, w sumie nie. I dwie. Ile ty jej dałaś?
Dwie.
Napiszę jej na czacie jeden, ta ode mnie kopiara. Tej dwie w sumie, no nie wiem. Tylko za włosy i
Ja cztery ja jej dałam.
Pro o 7. To chyba ona. Tak. Napisz jej jeden. Dobra. No to nawet ładna. Dwie.
Ja trzy.
Bo po prostu nie chcę też tak dużo dawać.
Co?
Nic już.
Ja.
Bo dobra, zaraz wyjdźmy z tego serwera. Wiesz czemu? Bo ona...
No dobra, tylko mi daj gwiazdki!
No dobra. Ale nie drzyj. Zaraz wyjdziemy z tego serwera, bo...
Po co ja?
Tak, bo ona napisała mi, że zero mi dała. I w ogóle ona jest taka niemiła, bo kopiuje ciągle, będzie pewnie cały czas ode mnie kopiować.
Ludzie dajesz. <laughs>
Co?
Tak zrobiłaś. Tak gościu, że to ty.
O, dobra, zobaczymy. Pewnie ona wygra na bank. Nie, to dobrze w sumie. Już wolę, żebyś ty wygrała niż ona.
Jest! Ona ostatnie miejsce zajęła! Ta dziewczyna.
Dobra, wychodzimy z tego serwera.
Czekaj, tylko jej napiszę, ha, ha, ha.
Dobra, wyjdź z tego serwera durnego.
Nope.
No wyjdź.
Dobra, wychodzę, żeby mnie nie zgłosiła. Dobra, no i to już chyba koniec, bo filmik trwa już 13 minut.
No jeszcze jedną rundę, dwie rundy zróbmy.
Ale Maja to tak będzie trwało 20 minut i to się będzie tak długo przesyłać. Ale my jeszcze będziemy sobie grać, ale bez już nagrywek. Więc ja już kończę to powoli, bo to po prostu tak. Więc pa pa!